I jak to mówili? Na opolskim rynku. Tak było?
Nie znam tej piosenki.
Zegar smutno bije, a moja dziewczyna coś tam pije wino, coś tam, coś tam było, tak czy nie?
<clears throat> Tak było, chyba.
Tak było, tak było, no przecież to było dziewczyna i tak dalej, ale my z opolskiego rynku właśnie wyjeżdżamy i wcale żadna dziewczyna nie była, piła wino, tam siedziała w restauracji, widziałem.
Mm?
W każdym razie słuchajcie, nie, my nie o tym, my nie o tym, nie obawiajcie się, nie będziemy namawiać was do jakichś necny, niecnych e, e, rozgrywek. Opole dzisiaj było wyjątkowo gorące. No to zacznę od tego, tak?
Tak jest. Ja myślę, że mm, było pięćdziesiąt stopni w cieniu.
Było tak, naprawdę było strasznie gorąco.
Ulicami płynął asfalt.
<laughs>
Um, cóż jeszcze?
Tak, kost, tak, kostka brukowa po prostu się roz, roz, rozlała.
Wyschła, tak pulsowała, jak na horrorach.
No, tak, to, dokładnie. Także, także rzeczywiście działo się. Atmosfera była bardzo gorąca. Program był, no, mega.
Napięty i trwał, no, trzy i pół godziny, myślę.
No, tak, tak. I, i, ale naprawdę można by było powiedzieć, że wszystko było potrzebne i wszystko było fajnie przygotowane. Jak zawsze znowu napracowali się i to im to absolutnie oddaję organizatorom dzięki, że, że mogliśmy z wami być. Jeżeli nas oglądacie, pozdrawiamy serdecznie.
Um, był pan profesor Adam Bodnar, rzecznik praw obywatelskich.
I?
Był sędzia Paweł Juszczyszyn.
O właśnie.
Gdyby nie było tego Juszczyszyna, to
On przedłużył zasadniczo ostatnie, tak.
tak, tak, to ja myślę, że w czterdzieści minut byśmy się, w czterdziestu minutach byśmy się zamknęli.
<laughs> Tak, tak było, tak było, tak było.
Ja nie wiem w ogóle, kto go zaprosił.
Nie, nie wiem, właśnie też mi nie mówi, no ale jeszcze już był.
Ja też nie wiem. Może on gdzieś przyjeżdżał.
Może znowu przejeżdżał przypadkiem z tragarzami. <clears throat> No, ale dobra, był, trudno, co zrobić?
A jak on zacznie gadać?
Tak, jak zacznie gadać, tak, to już jest masakra. No ale dobra, no poszło. Słuchajcie, naprawdę było bardzo gorąco i z racji, i z racji e, programu, i z racji gości, i z racji przyjęcia, i było fajnie dużo, naprawdę przyszło sporo osób e, i równolegle działy się rzeczy. No w ty, to było tempo, kiedy, kiedy tak. I ten główny, yy, główny, że tak powiem, kręgosłup yy, programu yy, trwał, ale obok oczywiście i kolejka była do podpisów, i rozmowy w kuluarach, i e, widziałem tam sędziowie e, e, też mieli swoje stanowiska i też tam rozmawiali. Paweł Juszczyszyn się dwoił i troił, tak, biegał cały spocony, bo tam widać było, że wszedł w, z ludźmi.
I troił, tak.
Przepraszam was, że nie patrzę tutaj na was, ale muszę patrzeć tu na światło, mam, czekam aż się zmienią. E, I e, Paweł Juszczyszyn musiał też poczekać, czy poczekać, no też musiał poczekać na to, aż się zrobi trochę koło niego luźno, bo cały czas był napór ze wszystkich stron. E, sędzia Igor Tuleja e, cały czas też miał napór ze wszystkich stron. E, właśnie, a może jakąś ciekawą rozmowę miałeś?
E, tych rozmów było bardzo, bardzo wiele, ale po prostu mm, słońce mnie e, totalnie otumaniło.
Mhm.
Nigdy nie byłem bystry, a jeszcze w tych promieniach to po prostu wpadłem.
To.
W ogóle nie wiem, kim jest ten pan, nie wiem, gdzie jedziemy, nie wiem, gdzie jestem.
No, tak. Tak. Nic. W ogóle nic. To ja wam opowiem wobec tego, bo chcę wam powiedzieć, podzielić się e, dobrą rzeczą. Na, między innymi, na zakończenie podszedł do mnie e, taki pan z siwą brodą i w Opolu może komuś z was to mówi. Ja nazwiska nie pamiętam, oczywiście przedstawiliśmy
Ale własnego nazwiska?
swojego, nie, no swojego to nie pamiętam, to już żeśmy ustalili już dawno, ten, to to wiadoma sprawa, natomiast jego nie pamiętam też, tak?
No tak. Tak. Na pewno masz zapisane własne w pra- prawie jazdy albo w dowodzie, ale ty nie masz prawa jazdy, w dowodzie osobistym.
Tak? A nie pamiętam, żebym tam miał zapisywane, a to sprawdzę, bo nie wiadomo, przy tym upale mogło się rozpuścić się mogło,
Dobrze. Puścić.
Po przejechaniu trzysta pięćdziesiąt metrów skręć w lewo.
oczywiście, że się mogło puścić. W każdym razie e, ten pan przyszedł do, do mnie podziękować mi bardzo za to, e, za to spotkanie, ale to był, aha, no właśnie miałem wam powiedzieć, e, on robi za świętego Mikołaja Opolskiego. W związku z tym nie wiem, co to znaczy, być może jest jakaś tradycja e, taka opolska, że jest święty Mikołaj i coś tu się dzieje.
Skręć w lewo.
Ktoś, kto pewnie z Opola, to będzie wiedział. E, mało tego, to jest człowiek, którym e, rozmawialiśmy, no już nie wiem, czy parę rzeczy teraz mogę mówić, bo już jakoś zdefiniowałem.
To znaczy, mówisz tak szybko, że ja podejrzewam, że widzowie mogli się pogubić, bo przyjechaliśmy tutaj dwudziestego czwartego czerwca, ty teraz mówisz o świętym Miko- Mikołaju, który przyszedł do ciebie.
Tak, tak. Przyszedł do mnie, tak. Przyszedł do mnie i powiedział, że już prezentu dla mnie nie ma.
No tak. Dobrze. I naprawdę chcesz o tym, Robert, porozmawiać publicznie?
Tak. Tak, chcę, chcę publicznie. Będę o tym mówił, tak, tak, ale on po, ale po, on po cywile i wierzącego w dodatku.
O tym, że spotkałeś w czerwcu świętego Mikołaja.
I wierzącego.
No święty Mikołaj musi być wierzący.
Ale mówię serio, bo <laughs> tam musi, dzieci są same podróby. Yy, ale głównie chodziło o podejście, mówi tak, po spotkaniu mam jeden mętlik w głowie, muszę sobie to wszystko poukładać, dlatego że e, to naprawdę po tym, co słyszałem, po tym, o czym mówiliście, to naprawdę jest bardzo wartościowe.
Po przejechaniu dwieście pięćdziesiąt metrów skręć w lewo na rondzie, drugi zjazd.
TourdeKonstytucja jest bardzo wartościowym przedsięwzięciem.
E, I bardzo by sobie życzył, żeby to się rozwijało dalej. I to była jedna z wielu osób, które przyszły i powiedziały, nie tylko tu w Opolu, ale wcześniej w innych miejscach również, które powiedziały, że to daje im nadzieję nowego ducha, nowego ducha i, i, i po prostu siłę do działania.
Tak, sporo, to znaczy wiele osób właśnie mówi, że TourdeKonstytucja jest naprawdę czymś wartościowym i jest pod wrażeniem wielu uczestników tych spotkań. Podejrzewam, że mielibyśmy jeszcze wyższe noty, gdyby na przykład pan sędzia Juszczyszyn, nie wiem, pojechał nad morze, a niekoniecznie tutaj znowu, gdzie, gdzie jest TourdeKonstytucja.
<laughs>
Zresztą jutro też będzie.
Jutro też będzie, tak?
No.
Jutro będzie. <laughs> Dzisiaj odcinek poświęcony, e, znaczy może nie, nie, no w pewnym sensie tak, bo cały czas go wywołujesz.
Pawłowi?
Rozumiem, że to jest, kto się czubi, ten się lubi, więc wiadomo,
<clears throat> Jutro Paweł będzie w Wołczynie i we Wrocławiu.
będzie, tak, będzie, będziemy też my
I w niedzielę w Legnicy chyba.
i będzie, tak, planuję też być w Legnicy, więc będzie się fajnie działo,
<clears throat> A on ma takie gadane, że po prostu warto przyjść na samego Juszczyszyna i posłuchać, że człowiek jest w stanie tak szybko i tak wiele mówić.
prawda?
Tak, a jak ktoś ma oczywiście kłopoty ze snem, to tym bardziej e, polecamy te spotkania z Pawłem. <clears throat>
E, no więc widzicie już, jaki jest, że tak, że, przepraszam, że tak się wyrażę, stosunek pomiędzy panami, e, no ale to już ja to zostawiam. Chciałbym podsumować i powiedzieć jedno. E, w Opolu naprawdę było gorąco, nie tylko ze względu na temperaturę, ze względu również na e, temperaturę spotkania i tego, jaka, jakie treści były przekazywane. To nie było, e, to nie było spotkanie, że było, z całym szacunkiem, nie obraźcie się, ble, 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 ble. Tu się działo. Tutaj co to... Yy, tak, proszę, tak.
Tym ja, tak. Ja może, <clears throat> ja może powiem, że my oczywiście sobie tak dworujemy z Pawłem, bo jesteśmy przyjaciółmi, ale, Juszczyszynem, ale warto przyjść na Juszczyszyna, bo on rzeczywiście bardzo fajnie mówi, z olbrzymią energią, e, bardzo inteligentnie, bardzo chętnie odpowiada na pytania i jest super.
Z Pawłem? Aha.
I też dostaliśmy wszyscy e, fajne prezenty.
Gifty dostaliśmy, tak. Piękne y, takie patchworki zrobione z, z, ze zdjęć y, tutaj lokalnych działaczy.
Boże, jakie patchworki? To się chyba mówi kolaże.
Kolaże. No, dla mnie to taki patchwork pos, poszywany ze zdjęć. Y, Czy mógłbym wypowiedzieć się?
No tak. To jesteś kierowcą. Tak, jesteś szefem.
Proszę, proszę, ja jest, tak, ja jestem, jestem kierownikiem tej kierownicy, tak?
Mów. Mów. <clears throat> Tak jest.
No to pan bardzo poprosi. Patchworki. I to będzie. Rozsądźmy. E, ale e, tak, dostaliśmy bardzo fajne takie zdjęcia, e, te kolaży, e, które dostaliśmy i z, ze zdjęć, gdzie stali pod sądami e, właśnie działacze tej lokali. I tam, uwaga, nie ma Pawła Juszczyszyna, tylko, tak?
Są dwa, dwie moje foty.
Dwie foty są, tak, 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 tak.
Bo ja byłem wielokrotnie, w przeciwieństwie do Pawła, w Opolu.
Także mam nadzieję, że być może to nadrobi i szybko pójdą jeszcze pod jakiś sąd, staną jeszcze teraz, bo tam jeszcze został chwilę, więc może zrobią jakąś fotę i dokleją tam gdzieś. Tylko już my, nam nie, bo już my zabraliśmy te obrazki ze sobą, tak? Także nic z tego, e, może na przyszłość e, gdzieś tam niech się postara.
Tak jest.
Słuchajcie, ja odpadam już, bo naprawdę w tym słońcu, w tym żarze czuję, że główka mi odmawia posłuszeństwa już.
No z drugiej strony nie oszukujmy się, bo nigdy z twoją głową nie było jakoś tak dobrze, prawda?
Tak, nigdy nie było, ale nigdy nie było tak źle.
No to tak, tak, to też prawda.
Tak, więc chciałbym to zaznaczyć. O, taki koroś.
Ale mamy korek, tak.
A dlaczego to taki? Może jakiś przejazd kolejowy tam jest. No nic, na razie nie widzimy i się chyba nie...
Mhm. Albo państwo jadą właśnie do Wołczyna na spotkanie z nimi jutro.
<laughs> Z kim?
Z, z nami.
A z nami. A z nami tak, bo myślałem, że mówisz, że z Pawłem Juszczyszynem, bo bym się trochę zdziwił.
Bo stoi chyba ze sto samochodów.
No nic, trudno. Słuchajcie, trzymajcie się ciepło. Jedziemy ciepło, nie wiem, czy to dobre słowo.
Nie, tak, po dzisiejszym dniu.
<laughs> Musicie wybaczyć, dzisiaj już naprawdę mam, ja już mam głowę taką, że odpływam. Nie, nie jestem w stanie więcej z siebie wydobyć. Chcę, znaczy ja powiem jeszcze jedną rzecz. Bo wbrew, wbrew wszystkiemu, ja naprawdę widziałem dzisiaj publikę bardzo aktywną. Rozdaliśmy, o, ja przynajmniej biegałem po ludziach, po, po różnych kafejkach, gdzie ludzie siedzieli, pili kawę, pili kawę i tak dalej. Podchodziłem z konstytucją, proponowałem i wszyscy brali. E, zakładam, patrząc po paczkach, że w, wydaje mi się, że dwieście pięćdziesiąt sztuk poszło jak nic. dwieście pięćdziesiąt sztuk konstytucji to jest bardzo dużo. To jest chyba drugie, druga miejscowość, gdzie tak dużo konstytucji e, rozdaliśmy. E, I no to i o to chodzi. Natomiast e, już wiem, że muszę zamawiać i uzupełniać, ale e, ludzie byli bardzo aktywni też, też chcę o tym powiedzieć, bo zadawali pytania, przychodzili, przyjaźnili się. Było widać, że absolutnie, e, absolutnie zależy im na tym, żeby jak najwięcej wyciągnąć od wszystkich obecnych. E, I to się udało, myślę. Tak mi się wydaje. Zatem warto powtarzać takie Obejrzyjcie, wyciągnijcie coś dla siebie i bierzcie przykład z tego i oczywiście pamiętajcie o jednym. Wszystkie zgromadzenia w, w TourdeKonstytucja są zgromadzeniami
Litycznymi.
apolitycznymi. Dlaczego?
E, bo TourdeKonstytucja jest imprezą e, organizowaną przez obywateli dla obywateli e, i dotyczy konstytucji. Jeszcze jedno zdanie muszę powiedzieć, bo ja jestem pod olbrzymim wrażeniem pana profesora Bodnara, rzecznika praw obywatelskich, który przez chyba trzy i pół godziny rozmawiał z obywatelami.
Proszę bardzo. O tak.
Była olbrzymia kolejka do stolika, przy którym siedział pan profesor i po prostu tłumy Opolan e, podchodziły i, i rozmawiały.
Tak, to
Coś niesamowitego.
tak, miał chwilę dla każdego.
Że profesor to przeżył w tym upale.
No, to prawda, to prawda. To prawda, to było bardzo wymagające. Dzisiaj dzień był bardzo wymagający. Ryneczek wybetonowany, więc możecie sobie wyobrazić, jak to wszystko oddawało. I żar taki bez przerwy, bez chmury, bez chwili. No ale daliśmy radę, no, no, odpoczniemy za chwilę, ochłodzimy się, jutro walczymy dalej, nie odpuszczamy, bo konstytucja jest rzeczą najważniejszą dla nas teraz przy TourdeKonstytucja i jedziemy z tym koksem, panie kolego, tak?
Jasne.
Trzymajcie się, pozdrawiamy was i do zobaczenia dziś na szlaku. I nakręcamy spiralę, spiralę e, takiej pozytywnej energii z uśmiechem. Zobaczcie na, na, na poprzednim poście, ile osób złapałem, nie musiałem żadnego problemu. Przychodziły i dziewczyny, i faceci, pytali się, czy możemy sobie zrobić selfika. Proszę bardzo, bum, bum, bum. I tego się już nie da zatrzymać. To już idzie, to już jest na okrągło. Mało tego, wyjeżdżając jeszcze usłyszałem, my chcemy jeszcze, chcemy drugą TourdeKonstytucja. Powtórkę. Także e, nie wiem, e, może w tej chwili e, tutaj sędzia Igor Tuleja usiądzie za sterami tego busa, a ja biorę motocykl, wyjeżdżam w długą trasę swoją, kończę e, działalność e, obywatelską, a tutaj jest godny następca, przyuczam tutaj, gdzie jest lewarek, gdzie wymienić koło, na pewno jak umyć samochód.
Na razie, na razie pokazałeś mi, gdzie jest gaśnica, ale rozumiem, że na tej wiedzy daleko nie ujadę.
To po kolei. <laughs> To po kolei, to my sobie tutaj poradzimy.
Dobrze.
Cześć, wybaczcie nam, ale to jest po prostu gorąco. Pa, pa, cześć, na razie.